Mówi się, że małżeństwo jest jak wino. Im starsze, tym lepsze. Ale jak położyć dobry fundament, aby trwało długo, do końca życia? Cześć. Korzystając z y, krótkiej przerwy w pracy i tego, że jestem akurat w miłym miejscu, chciałem nagrać dla Ciebie właśnie tego vloga. Jak wytrwać z seksem do ślubu? Praktyczne porady. Słuchaj, w ostatnim vlogu namawiałem Cię, żebyś przyjął taką postawę, żeby jednak, jeżeli masz taki wybór, żeby wstrzymać się z seksem do ślubu. No właśnie, ale po co? Jedną z rzeczy, którą tam nie powiedziałem, a powiem tutaj, jest to, że wstrzymując się z seksem do ślubu, chronimy siebie przed wdrukowaniem w nasz umysł tych pierwszych doznań seksualnych, które tak jak wy, wypala się płyta na dysku, tak te wspomnienia pierwszych doznań wdrukowują się w nasz umysł. I przed ślubem jesteśmy tak naprawdę innymi osobami niż po ślubie. Coś się w naszym umyśle zmienia i będąc już po ślubie, nawet z tą samą osobą, z którą współżyliśmy przed ślubem, to mamy w naszym umyśle te wspomnienia, te zapachy, te otoczenia, tą podnietę takiego czegoś niemoralnego, nie za bardzo grzecznego. I będąc już w małżeństwie z tą osobą, to tak naprawdę podniecają nas tamte pierwsze wspomnienia tych doznań. I po co sobie robić taki problem? Bo wiadomo, że będąc w małżeństwie stajemy w obliczu realnego życia. Czasami nie będzie łatwo, będziemy się ścierać, nasze charaktery muszą się tutaj dograć i tutaj nie za bardzo będzie działać ten naturalny lep, którym, ten naturalny rzep, którym w zamyśle Stwórcy miał być seks. I trzeba będzie po prostu wykonać dodatkową pracę, żeby pilnować się, pilnować się tego, żebyśmy w czasie seksu myśleli o właśnie o nas, nie o jakichś wspomnieniach z przeszłości albo innych osobach. Po co? No dobrze, ale załóżmy, że już przyjąłeś taką postawę, ok, chcemy, chcemy czekać. No to same dobre chęci nie wystarczą. Tutaj trzeba zaprząc pewien spryt, pewien, pewne techniki, pewną pracę trzeba wykonać. Jaką?
Wiesz, chciałem Ci po prostu powiedzieć o tych rzeczach, które ja i moja narzeczona Ania stosowaliśmy u nas. Nam się udało wytrwać z seksem do ślubu i chciałem się tym, co my zastosowaliśmy, co my przeżyliśmy, podzielić z Tobą. Jesteś gotowy? Jakiś miesiąc po tym, jak Ania zgodziła się być moją dziewczyną, zaprosiłem ją jak zwykle co tydzień do herbaciarni i siedząc tak naprzeciwko siebie, Ania wyjęła swój pamiętnik. Myślałem, że będzie chciała mi przeczytać jakieś przemyślenia. A ona podała mi zapisaną kartkę, a ja zrobiłem takie oczy. Co tam było w tej, na tej kartce? Ania e, powiedziała tak. Słuchaj, Darek, miałem już w przeszłości chłopaków, wiem jak to jest. Tutaj są napisane rzeczy, przeczytaj sobie na spokojnie. Chciałabym, żebyś podpisał. Na tej kartce Ania napisała różne części ciała, co do których Ania chciała, żebym zobowiązał się, że aż do ślubu nie będę ich dotykał. To były różne, wiadomo, ero- erogenne yy, części ciała i wtedy nie rozumiałem tego. Wtedy to był dla mnie szok. Wiadomo, yy, to było dla mnie oczywiste, żeby w miejscach intymnych powstrzymywać się z dotykaniem, ale coś takiego jak szyja czy, czy inne miejsca, to był dla mnie szok i nie rozumiałem tego. Ale o co chodzi? Jaka za tym stała idea? Nie żeby się umartwić, teraz z perspektywy czasu to wiem i jeszcze przed ślubem yy, zrozumiałem to, dlatego też razem z Anią byliśmy partnerem yy, w pilnowaniu tego kontraktu, a nie yy, Ania była stroną, która się broni, była stroną defensywną, a ja byłem tą ofensywną. Nie, byliśmy partnerami. Już przerobiłem w swoim umyśle to. I dlaczego? Po prostu wtedy, kiedy para zmienia się z chłopaka i dziewczyny na narzeczoną i narzeczonego, to także zachodzi pełna, pewna zmiana w umyśle, ponieważ już nie patrzymy na tą osobę jako na teoretycznie tą, którą szybko możemy zmienić, bo wiadomo, chłopak i dziewczyna to się tutaj są, a tutaj się rozstają. Nie, to jest mój narzeczony, moja narzeczona i niezależnie od tego, jaki mieliśmy światopogląd wcześniej, to zaczynamy już automatycznie myśleć, że ta osoba to jest ta nasza na całe życie. A w związku z tym bardzo łatwo jest nam się nie pilnować w tym, żeby pozwalać się dotykać to tu, to tam, a wiadomo, po nitce do kłębka, bo o tutaj chodzi. Nie chodzi o jakieś umartwianie się z tym niepozwalaniem się dotykać to tu, to tam, ale tutaj chodzi o to, że rozpędzoną lokomotywę trudno zatrzymać.
No właśnie, a ponieważ w tej sferze mało kto chce nam pomóc, to musimy zaprząc siebie i Boga do tej pracy, aby wytrwać z seksem do ślubu. No i słuchaj, kultura nam absolutnie w tym nie pomaga. Nasza rodzina, nie spodziewajmy się, że też będzie nam pomagać. I otoczenie także. Więc taki kontrakt między sobą nawzajem, czego dotykamy, czego nie dotykamy, pomaga nam. Pomaga nam w wytrwaniu z seksem do ślubu, a jak pamiętasz, jak przekonywałem Cię w poprzednim odcinku, to, że będziesz czekał, ma swoje ogromne, ogromne profity, zarówno w przyszłym waszym małżeńskim życiu, jak i w twojej osobistej sferze duchowej. Więc jaka jest jeszcze inna rzecz, która może Ci pomóc? Otóż skrócenie dystansu od momentu przyjęcia oświadczyn do Twojego ślubu. W moim przypadku od przyjęcia oświadczyn do ślubu upłynęło osiem miesięcy i teraz z perspektywy czasu, gdybym był trochę bardziej odważny, skróciłbym ten czas przynajmniej o dwa miesiące, bo ostatnie dwa miesiące były naprawdę ciężkie pod tym względem. I wiem, w tych czasach e, funduje nam wesele rodzina bardzo często i oni wywierają presję, żeby to było ładne przyjęcie, żeby to było na wiele osób, a wiadomo, salę rezerwuje się z dużym dystansem czasowym, no ale wiadomo, tutaj wagę muszą wziąć priorytety. W naszym kraju wszelkie formalności można załatwić w trzy miesiące, góra pół roku. Słuchaj, więc ja rekomenduję naprawdę, w zależności od tego, jak to ustalicie, skrócić ten czas. Jeżeli już wiecie, że chcecie być sobą do końca życia, jeżeli chcecie być mężem i żoną, to po co czekać? Po co wystawiać się na te pokusy, które, które i tak przyjdą i które mogą was zwalić z nóg? Po co? Skróćcie ten czas. Kolejna porada, którą my stosowaliśmy i którą rekomenduję Tobie, jest e, taka zasada, że kiedy e, wieczorem, w nocy odprowadzasz swoją dziewczynę, tak, ty chłopaku, przepraszam, narzeczoną, kiedy odprowadzasz swoją narzeczoną, to rekomenduję, żeby ustalić, że jeżeli mieszkanie jest puste, to rozstajecie się przed drzwiami wejściowymi. Natomiast jeżeli twoja narzeczona mieszka z kimś, albo narzeczona odprowadza narzeczonego, ale to chyba się nie zdarza, więc jeżeli w mieszkaniu jest ktoś, a narzeczona ma swój osobny pokój, to zostawiacie, to narzeczona oczywiście może wejść, ale zostawiacie drzwi uchylone. Dlaczego? No tak działa nasz umysł. Kiedy mamy świadomość tego, że nikt nas nie obserwuje, czyli narzeczony wchodzi wieczorem do mieszkania narzeczonej, to tak naprawdę zapominamy o wszelkich przedsięwziętych wcześniej decyzjach i po prostu Po nitce do kłębka. Może się zdarzyć seks przed ślubem w takiej sytuacji. No a po co? Można tego uniknąć. Jeżeli natomiast y, jesteście razem w pokoju, to rekomenduję mieć zawsze otwarte drzwi, ponieważ to też działa podświadomie na nasz umysł. Jeżeli są otwarte drzwi, to mamy świadomość, w każdej chwili ktoś może zajrzeć, ktoś może wejść i może nas zastać w sytuacji, w której nie chcemy być zastani. I automatycznie nasze bezpieczeństwo w tym zakresie rośnie. Natomiast kiedy chcecie umówić się na randkę, to rekomenduję, radzę nie spotykać się po prostu w mieszkaniu narzeczonego czy narzeczonej, ale raczej w miejscu publicznym, takim jak to. Są dwie rzeczy. Dlaczego? Pierwsza rzecz to oczywiście, nawet jeżeli spotykamy się w ciągu dnia, to znowu ochraniamy się przed tą sytuacją, kiedy jesteśmy sam na sam. A wiadomo, wtedy łapiemy się za rękę, dotyk idzie coraz dalej i są sytuacje, których chcemy uniknąć. Poza tym musisz wiedzieć, że przygotowywanie ślubu jest pierwszą y, sytuacją, kiedy musimy podejmować wspólne decyzje. W tych tygodniach wspólnych decyzji, w tych miesiącach zdarza się najwięcej poważnych kłótni. Nagle pryska ten czar y, takiego zakochania i może nie pryska, ale widzimy drugą osobę w tych realnych okolicznościach, w jaki sposób podejmujemy decyzje, czym się kierujemy. Są trudne decyzje do, do podjęcia. Już nie decydują za nas rodzice, teraz już są prawdziwe rzeczy, wchodzą w grę pieniądze, wchodzą w grę decyzje, zaprosić tego, zaprosić tamtego. Słuchaj, łatwiej jest uniknąć kłótni w miejscu publicznym. Pomyśl o tym. Można by oczywiście produkować jakieś kolejne rady, ale ja chciałem się skupić tylko na tych. Uważam, że one są praktyczne i najważniejsze i co, naj, co najważniejsze, ja osobiście stosowałem je. A teraz parę słów inspiracji na koniec. Ten odcinek znalazł się na tym kanale Biblia jest dla Ciebie nieprzypadkowo. Mianowicie ja stoję na straży stanowiska, że Bóg, który wyraził swoją wolę poprzez Biblię, i ta Biblia jest właśnie Jego słowem skierowanym do nas, to Bóg chce nam coś dać. Nie chce nam czegoś zabrać. On chce nas wyposażyć, uskrzydlić, dać nam coś dobrego, czego my sami z siebie, sobie samym nie jesteśmy w stanie dać. I nie jesteśmy również w stanie dać sobie poprzez nasze własne pomysły, nasze własne dążenia to, co wypływa z naszego serca. Więc jeżeli jesteś osobą, która ma szansę jeszcze powalczyć o to, żeby wstrzymać się z seksem do ślubu, to chciałem Cię zainspirować, że to, to, to właśnie jest Boża wola dla Ciebie. Ale po to, nie żeby Cię ograniczyć, tylko żeby Cię uskrzydlić, żeby Ci coś dać. A co?
Słuchaj, jeżeli nauczysz się przed ślubem wstrzymywać, a po ślubie korzystać z tego seksu, jeżeli tą lokomotywę rozpędzisz wtedy, to programujesz swój mózg, aby, na, aby, abyśmy czerpali wodę z jednej studni. To jest produktem deficytowym w dzisiejszym świecie. Zaufanie do siebie nawzajem jest, mówi się, jest walutą przyszłości. To zaufanie e, i ochronienie siebie e, samych przed różnymi złymi konsekwencjami, które możemy na siebie sprowadzić poprzez seks przed ślubem, to mamy. Słuchaj, Jezus powiedział: ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Częścią tego obfitego życia jest również pójście za Jego wskazówkami dotyczącymi seksu przed ślubem. Więc naprawdę Biblia jest pełna dobrych rzeczy, które Bóg chce wprowadzić w twoje życie. Ale tak jak w tym odcinku mówiłem Ci, że to Ty musisz podjąć konkretne działanie, aby zaimplementować te dobre zasady, aby właśnie wytrwać w tym dobrym postanowieniu. Tak samo i Ty, jeżeli chcesz skorzystać z różnych innych Bożych porad, a także zrozumieć Jego wolę, też musisz zrobić coś od siebie. A co? Po prostu musisz chwycić do ręki tą Biblię i zacząć ją czytać. Czytać ze zrozumieniem. Zachęcam Cię do tego. Naprawdę czekają Cię do odkrycia, czekają na Ciebie do odkrycia wspaniałe rzeczy, które On ma dla Ciebie. Słuchaj, jeżeli podobał Ci się ten odcinek, daj suba, jeżeli nie, daj łapkę w dół. Czekam na Twoje komentarze, czekam na propozycje tematów do dalszych odcinków. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia wkrótce. Ej, no ale jestem. Zapomniałem Ci powiedzieć najważniejszego. Mianowicie, żeby wykonać tą dobrą pracę, czyli wytrwać z seksem do ślubu, o, zrobię się na ładniejszym tle, żeby wytrwać z seksem do ślubu, to muszą być sprzężone dwie rzeczy. Praktyczne rady, które możesz zaimplementować, ale także no, trzeba prosić Boga, który jest żywą osobą, o pomoc, o moc, o, o Jego interwencję, żeby nas ochronić przed zbędnymi pokusami, żeby po prostu nam pomógł w tym. I to będzie wtedy najlepiej. Dwie rzeczy. O tych dwóch rzeczach tutaj usłyszałeś. Uff, trzymaj się.